Okej. Co mam robić? Co robić? Hej, Skip, co słychać?
O, znamy ten ton. Wszystko dobrze?
Tak, jak najbardziej.
A dom się nie spalił od tego pieczenia?
<laughs> Co? Nie. Skąd takie pytanie? Wszystko idzie świetnie. Jak mogę wam pomóc?
Niki do ciebie jedzie. Nie ma telefonu i skończyły się batony.
Wszystko jest. Jeszcze coś?
Na pewno nie potrzebujesz pomocy? Jesteś odrobinę...
Nie, nie. Jestem super dziewczyna, pamiętacie? <laughs> Do usłyszenia.
Hej, Barbie!
Potrzebujesz czegoś?
Podoba ci się plansza na koniec? Łapiesz? To jest ogonek! Koniec!
<laughs> Piękna, śliczna, ale muszę na chwilkę wyskoczyć i odebrać coś. Mama jest na górze, to pa!
Wszystko dobrze z nagraniem, Honey? Nie mogę się doczekać, aż zobaczę jej filmik.
Tak, ja tak samo. <laughs> Serio.
Co?
O, nic takiego. Wszystko dobrze. Zaraz wracam.
Ha.
Trzymaj się, Honey. Udowodnię, że naprawdę jestem super dziewczyną. Hej, co słychać? Pomyślałam, że spróbuję czegoś nowego. René i Teresa już za chwilę powalczą o wodne trofeum w basenowym wyzwaniu huśtawkowym.
Hej! Siemka!
Chodzi o to, żeby się utrzymać, choćby nie wiem co. Gotowe? Start!
Rzucę się do wody!
Złaź z mojej huśtawki!
Nie!
O nie! Ja złapię!
O!
Teresa! Złapię! Nie złapałam!
Nie! Mój telefon! Nigdy nie wiesz, kiedy będziesz potrzebować komórki w basenie, dlatego mój smartfon jest wodoodporny. Ten filmik nie do końca miał tak wyglądać, ale nie miałam nic innego, więc wrzuciłam go do sieci. Uznałam, że może ktoś się z tego pośmieje.
Wow! 16 tysięcy odtworzeń!
Co?
Niemożliwe! Zobacz, ile osób to obejrzało.
16 709.
17 tysięcy?
17 619.
Serio niesamowite! Wrzuciłam to niecałą godzinę temu.
Cyferki! O, one żyją! Dobra, nie ma czasu do stracenia. Muszę stworzyć nowe wykresy i zmienić oś czasu i algorytmy wyszukiwania.
O, Teresa, zwolnij trochę. Naprawdę nic nie musisz robić.
Co? Nie widzicie, co tu się dzieje?
Stajemy się wiralem!
Poważnie?
Niemożliwe.
Super! Musimy działać szybko, bo inaczej od razu wyhamujemy.
Tak jest!
Do dzieła!
Ekstra!
To co robimy teraz? Nakręcimy kolejne filmiki. Szybko!
Hej!
I to całe mnóstwo! Nowe interpretacje memów albo ciekawe umiejętności.
Spokojnie.
Trochę. Wracajcie do domów i ćwiczcie wasze najdziwniejsze talenty. Uf, a ja przetworzę cyferki.
Abracadabra!
A, sztuczka z kapeluszem. Co w nim chowasz? Królika?
Cicho! Asystenci nic nie mówią.
Racja. Nie chcę wystraszyć słodkiego króliczka. Śmiało wyciągnij tego uroczego, puchatego. Aaaa! Co? To nie topesz, Grayson! Skąd go tu? Sio, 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 idź sobie, idź sobie!
Mój nietoperz!
Auć!
Wracaj!
Grayson, stój! Mam cię!
Nie! Zaraz ucieknie!
Hej, Ken, powiesz, co tu się dzieje?
To Grayson, wnuk właścicielki i chyba powód, dla którego tu jestem. Mam go niańczyć.
Puszczaj mnie! Nie potrzebuję opiekunki!
A chyba nie do końca o to ci chodziło.
Ani trochę, ale radzę sobie. Muszę pokazać pani Crawford, że daję sobie radę. Dobra, na nogi, kolego. Za chwilę wrócę. A ty co planujesz?
O, hej. Lekcję pilotażu, ale mogę pomóc, jeśli chcesz.
Leć, poradzę sobie z Graysonem.
Okej.
<laughs> Grayson? A? Grayson, to stół do akupunktury!
Tada! Ups!
Ta, musisz jeszcze poćwiczyć. Au!
Wybrałam się na zlot syrenek z przyjaciółkami. Mieszkałyśmy w tym samym hotelu, w którym wypoczywała reszta rodziny, bo tata był jurorem na festiwalu filmowym. Niki zrobiła przepiękne kostiumy syrenek, które miały zaimponować Faruzie Ukłani, królowej syren. O nie! Ale to nie poszło nam najlepiej. W międzyczasie Chelsea, Skipper i Stacy chciały wykręcić mi niezły numer. Przeniosły nasze rzeczy do domku mojej rodziny. Przezabawne, co nie? Byłoby nawet śmiesznie, gdyby w hotelu nie grasował złodziej, a ochroniarz nie złapałby moich sióstr na gorącym uczynku.
Przyłapane na gorącym uczynku.
Więc tak, syrenki, tajemnice, małpki, a to był dopiero początek.
Nie mamy za dużo czasu. Plan jest taki. Kiedy już wymyjemy domek, odniesiemy go do ogrodu i zaczniemy pracę. Niki pokaże kilka innowacyjnych pomysłów, Teresa pomoże w sprawach technicznych. Możemy zaczynać.
Okej, wymyśliłam kilka stylów. Tu jest statek piracki.
O!
Lokomotywa.
Uuu, to niezłe.
No i wszystkie wiemy, jak Chelsea uwielbia babeczki.
Nie, tylko nie to.
Właśnie, zapomniałaś o prezencie?
Ups, jasne, wybacz.
To świetne pomysły, Niki. Doskonałe, ale szukamy czegoś innego, czegoś, co od razu skojarzy nam się z Chelsea.
W sumie to mam pewien pomysł.
Super, zapraszam do mnie.
Okej, jeśli to przeniesiesz o tutaj. O, a to na przykład możesz dać tutaj. Wiesz, o co mi chodzi?
Aha, już widzę. A może coś takiego damy o tutaj?
Tak, o to chodzi! Normalnie czytasz mi w myślach.
Wspaniały.
Idealny.
Świetny.
Dobrze, teraz Niki, Teresa i ja umyjemy i przygotujemy domek. Stacy i Skipper, wy będziecie wypatrywać, czy Chelsea nie wraca. Wymyślicie jakieś zajęcia dla niej, żeby zyskać na czasie?
Nie ma sprawy. Operacja niespodzianka dla Chelsea rozpoczęta.
Dlaczego opowiesz mi o nim na trampolinie?
Ponieważ ten program jeszcze bardziej pasuje do twoich umiejętności. Nazywa się Piecz i Płacz. Ekstremalne wyzwanie cukiernicze.
O, co? Żartujesz, prawda?
Nie, wszystko jest w internecie. To jeden z tych programów, w których wylatujesz z armaty. Łapiesz w locie śliską linę, przelatujesz nad aligatorami i dzwonisz dzwonkiem.
A potem pieczesz, ale nie ma aligatorów.
Prawdopodobnie.
Stacy, przecież to jakieś szaleństwo. Po pierwsze, te programy są dla osób, które mają niezwykle dobrą koordynację.
Leci krem z filtrem.
Wow! Powiedziała to, robiąc 17 różnych rzeczy naraz.
Wiesz co? Czemu nie? Au! Au!
Sama bardzo chciałabym wystąpić, ale kogo ja oszukuję? To ty jesteś mistrzynią pieczenia w tej rodzinie. Jesteś do tego stworzona, Barbie.
Hej, wiesz, że dziewczyna ma rację.
A skoro jesteś zawodniczką, musisz mieć własnego trenera. I tą osobą będę ja.
Stacy, będziesz idealną trenerką. Możemy to wygrać.
Siedzieliśmy sobie w salonie, kiedy...
Mam pocztę.
Ale super!
Wow!
Jej!
O, Chelsea!
Przyszła moja kręcąca się kula dyskotekowa?
Nie, ale jeśli pytasz o dziwne przesyłki, to mam tu wielką kopertę z robotem.
Koperta z robotem? Co to za koperta z robotem?
Taka robotyczna. Jest na niej po prostu zdjęcie robota.
Nie wierzę, w środku jest najprawdziwszy robot?
<laughs> Nie, mój projekt przeszedł do stanowych finałów na konwencji robotycznej. Przeczytam wam. Dołączysz do reszty finalistów i będziesz miała niepowtarzalną okazję spełnić swoje marzenia na zlocie fanów robotów.
O, skarbie, to niesamowite!
Nie wiem do końca, co to znaczy.
To znaczy, że mogę przemienić swoją pracę domową w najprawdziwszego na świecie robota. Na najważniejszym zjeździe znawców robotów w całym kraju, już w ten weekend. W ten weekend? Wiecie co? W sumie to nawet nie lubię robotów.
Przed chwilą dosłownie oszalałaś, kiedy otworzyłaś ten list.
Przecież to nie jest tak, że robotyka odmieni świat czy coś. W końcu, no wiecie, chyba że chce się odkrywać odległe planety albo...
Albo przeprowadza operację na odległość.
Nie chcę przegapić waszej 20. rocznicy ślubu. Kto zajmie się organizacją i rozwiesi dekoracje i...
Halo! Ja dam sobie radę. Organizowanie przyjęcia na pewno nie jest takie trudne.